Przed Wami kolejny odcinek Jogi dla dzieci. Witamy Was i zapraszamy do wspólnych ćwiczeń. Przed nami kolejna daleka podróż. Tym razem zabieramy Was na sawannę. Wsiadamy do samolotu. Kładziemy się na brzuchu, ręce, nogi unosimy nad ziemię i lecimy. Oddychamy. Jesteśmy na miejscu. Na sawannie jest bardzo dużo trawy. Unosimy ręce, nogi wysoko do nieba, tak aby przypominały źdźbła trawy. Na sawannie od czasu do czasu rosną też drzewa. Robimy pozycję drzewa, układamy jedną nogę na udzie drugiej albo niżej na łydce i zmieniamy nogę. Spotykamy tutaj słonia. Wyciągamy ręce w górę, to nasza trąba. Wdech, wydech, trąba między nogi. Wdech, góra, wydech między nogi. Wdech, góra, wydech między nogi. I jeszcze raz góra, wdech i dół, wydech. Jest tutaj też żyrafa. Kładziemy się na plecach, unosimy wysoko nogi w górę. Nasze nogi to długa szyja żyrafy. W trawie widzimy szarańcze. Układamy się na brzuchu, ręce wzdłuż tułowia. Unosimy ręce, nogi w górę. Mocno napinamy całe ciało. W trawie znajdują się też ślimaki. Opieramy się na czubku głowy, wyciągamy ręce, ręce to czułki ślimaka. Można spotkać też węża. Układamy się w pozycji kobry. Czasami można zobaczyć żółwia. Siadamy, ręce wkładamy pod kolana, robimy skłon, trzymamy.
Za drzewem skrada się gepard. Klęk i jedna noga to ogon. Zmieniamy nogę. Tutaj żyje też nosorożec. Robimy z palca róg. Zmieniamy rękę. Jest tu także król zwierząt, czyli lew. Robimy wdech nosem, wydech ustami, wyciągając język na brodę. Wdech nosem, wydech język na brodę. Głośny wydech. Wracamy do domu. Wsiadamy do samolotu, ręce szeroko, unosimy ręce, nogi. Jesteśmy w domu, możemy odpocząć. Rozluźniamy całe ciało, oddychamy. Jest nam przyjemnie, jest nam wygodnie. Leżymy. Dziękujemy Wam bardzo za wspólne ćwiczenia i do zobaczenia.